Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 22. Testuję nowe rzeczy w nowym dodanym farmingu. Przed chwilą nagrywałem kolejny odcineczek. I no mega spoko mi się tutaj gra na tym nowym farmingu. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy chyba nowe eksperymenty, a zanim to spakuję sobie trochę tych truskaweczek. Na te palety oczywiście. Pyk, sunia. I tam są same truskaweczki, no jest sosito. No lecimy z paletami. Mega są spoko. W jednej palecie są aż 150 gram truskaweczek. Masa ich 150 litrów, ale masa 165 kg, no to wiecie, o co chodzi mi. Ja to tutaj zapakuję i potem to sprzedaję. I ta maszyna jest mega opłacalna. Dodaję w końcu takie fajne maszynki, w których mogę to wszystko sprzedawać. To jest mega spoko. Kupimy jeszcze drugą szklarnię na pewno. I będziemy sprzedawać, będziemy też zarabiać sobie. Jak zwykli biznesmeni. I chciałem przetestować pierwszą jakąś tam wytwórnię, która najbardziej nam będzie opłacalna. Bo tu jest szczerze ze Saigon na tym farmingu. No, jeszcze tam kilka nam zostało do spakowania. Dobra. Lagi takie tutaj są. Takie lagi są chyba. No muszą być lagi, no to nie ma odwrotu, widzowie, nie? Dobra. No, to zostało mi tutaj już. Już na razie się nie wypełniają. Myślałem, że się wypełnią jeszcze. O, same truskawki teraz będą te pomidorówki. To są pomidory teraz są. Coś mi tu śmie. A, bo truskawek jest już 59 litrów, dlatego. I teraz są same te pomidory przechowywalne. Czyli no, truskawek zostało na razie mało. Ej, wszystkie widzę truskawki wziąłem stąd. 2000 litrów mam ponad na pewno 4000 litrów tych truskawek. Ja pierdzielę. To wszystko w 2 dni chyba. No dobra.
Popakuję wszystko na jedną kubkę, żeby było dużo miejsca. No a nie, tutaj nie ma sensu mi pakować tych już, tych, no. Zostały nam ostatnie palety, 3 palety na razie zostały nam do spakowania. No ja pierdzielę, ale są lagi na tym serwierze, no. No weź te palety stąd, no. Ja pierdzielę. No jak wyjdę stąd, to będzie inaczej będzie. Ej, bez kitu! Ale żeby farming nie wytrzymał mi tego, to bez kitu. Ej, farming mi nie wytrzymuje bez kitu, dobra. No, znaczy to ostatnia paleta, którą pakuję. No wiem, że ona mi spadnie, ale no to cóż. Muszę się oddalić troszeczkę z tego miejsca zdalenia, bo tutaj jest zbyt dużo ryzyka. Dobra, to co my teraz robimy? Kupiłem sobie nowe pole. To sobie będzie prawie cała mapa, wiecie, w tych, no. Wiecie, o co mi chodzi. I to później na to tylne pole, bo tam będzie najwięcej produkcji będziemy tworzyć. Pierwszą produkcję, jaką tam będziemy mieli, no to od razu już wierzniemy ją, nie? Tylko że musimy ją stawiać z refleksem, wiecie jaka była ostatnia sytuacja. Tamto pole muszę wziąć, dobra. Zacznijmy od tego rogu, a to jest chyba woda. Ale no bez jaj, że to jest woda, że to by było widać jak... A nie, spoko. To nie jest woda chyba. Nie, to nie jednak jest woda. Nie, to nie jest woda. No, kupujemy to pole. Kupmy to pole. No i kupiliśmy to ona tutaj postawimy już pierwszą produkcję. No i sprawdzimy nowe te technologie. No potem sprawdzimy te krowę, ale chciałem zająć się trochę produkcją najbardziej. Więc idźmy na zakładki najbardziej odkręcone, czyli produkcja. Produkcja i fabrykę. I są, znaczy jest taka biogazownia. Biogazownia na razie nam nie jest potrzebna. Bo biogazownia to biogazownia. Piekarnia. I chyba pierwszą co postawiłem to chyba piekarnię, bo tylko piekarnię mogę postawić na razie. I cieśla. Bo tam mleczarnię będziemy stawiać, to będziemy wytwarzać te czekolady. No, więc pierwszą piekarnią to postawimy ją piekarnię oczywiście. Dobra oferta. No, po lampie nie ma żadnej już piekarni, więc postawimy pierwszy budyneczek klasycznie w tym miejscu. No. I jak wszystko wygląda? Piekarnia. Dokładnie tak.
No chodźmy teraz idę spać. I no, klasyczek, widzowie. I sprawdzimy to, co tam chodzi z tą piekarnią. No, jak tam będziemy myśleli, to produkcja, jak tam będzie wyglądało. Czy coś w ogóle jest w łańcuchu produkcji, jakaś piekarnia czy coś. Bo tam generalnie w łańcuchu produkcji będziemy mieli wszystko, co będziemy tworzyć, na przykład te produkty. Na przykład telewizor, coś w tym stylu, meble, coś w tym stylu będziemy na przykład tworzyć. Już w tym farmingu. Taka grafika pewnie będzie taka zła, ale... Zobaczę, czy jest to w łańcuchu produkcji. O, jest piekarnia. Dostarczone materiały. O kurde, aż truskawki byśmy mogli dostarczać. Wow. I przepis. I mamy też tam przepisy na chleb i na ciasto. Co to jest? No powiem wam tak. Chleb ogarniemy wszyściutko. Myślę, że mąkę ogarniemy. Mąkę, cukier. Ale jajek nie ogarniemy, widzowie. To będzie problem. Bo powiem wam tak, no jest trochę źle. No wiadomo. To będziemy tu produkować, widzowie, chleb. Musimy dostarczyć materiały takie jak mąkę musimy dostarczyć między innymi. Cukier, mleko to od kurów wiadomo, jajka też to od kur, masło i truskawki. Truskawki mamy w piździe, więc no. No chyba git mamy wszystko, nie? Łańcuch produkcji. Okej, wszystko mamy. Dobra, to chodźmy to sobie coś dostać, co wy o tym myślicie? Zamknij tylne drzwi. I jedźmy sobie stąd. No to się nieciekawie robi ostatnio. Najpierw musimy wyjechać z tego. Nie wiem, to jest aż FPS-ów. To naprawdę zajmuje wpis z gigabajtów. No to tyle FPS-ów ma? No bo ja mam tak, FPS-y mają tutaj dużo, widzowie, na pewno. Ja pierdź. No to co to ma być? Co jest? Za dużo, coś mi tutaj nie gra, bo mam jakieś lagi ostatnio, co wy? Ja pierdzielę, to jest jedyny minus tego farminga. No ciągle są lagi, wytyfy w ogóle, o co tu chodzi? Napiszcie mi, o co tu chodzi, widzowie. No bez ja, no twórzcie mi to, no cholery, no. To wszystko mega wolno działa. Ej, no to jest jakieś zbugowane jest coś. No jak to wszystko wygląda, widzowie, dajcie znać. Muszę to chyba z tyłu będzie wypakowane.
Nie no, tutaj normalnie wszystko chodzę jak tralara, ale podjeżdżam, to wtedy wolno podjeżdżam, zobaczcie. Nie podoba mi się ten farming już od początku. Ja pierdzielę, no. Coś mi tu nie gra, widzowie, no. A normalnie wszystko chodzę, jak wiecie, o co chodzi. O, sprzedaję to się chyba, wiecie? No, włączmy produkcję tego chleba. Tylko nie ogarniam tego. Dostarczone przedmioty, nie wiem, o co chodzi, czyli przepis na chleb, to jest sama mąka, tylko czy jak to jest działa? Napiszcie mi w komentarzu, bo ja nie wiem. Że to jest najgorsze, że nie wiem, jak tutaj tak to się robi, widzowie, nie? Napiszcie mi, bo tylko mąkę muszę mieć, czy muszę mieć wszystkie te produkty? Nie no, w sumie nie muszę mieć wszystkich produktów, tak, pokażę wszystkie przepisy, czyli na mąkę potrzebuję tylko 90 mąki, żeby mieć 45 chleba aż. A żeby mieć mąkę, to co musiałbym sobie postawić na razie, bo to muszę to zobaczyć. No, ten ojciec produkcji jest mega spoko, to jest, no muszę to się dać, muszę tutaj dać pochwałę na tym. Więc to ja muszę sprawdzić najpierw. Ja muszę sprawdzić jedną rzecz. W ogóle to jest to trzecia XD, no dobra, gituwa, gituwa. 11 minut odcineczek trwa. Dobra, w momencie to troszkę będzie na razie bezwycinkowy, bo tutaj nie ma nic do roboty, ale ja muszę coś zobaczyć. Czy jak będę w budowę i będę w te fabryki, nie? Fabryki, produkcja, fabryki i tam jest tam, no to ciasto, tak? Ha, dobra.
Mleczarnia wiadomo, produkuje wtedy czekoladę, jakby wyprodukujemy sobie mąkę. Od młynu zbożowego mąkę, czyli musimy mieć wtedy no wiecie, o co chodzi mi, nie? Młyn zbożowy muszę mieć. Ale mam młyn zbożowy chyba jest. Młyn zbożowy jest i to dajcie znać. Nie no, nie ma w sumie. Niektóre produkty tutaj są, ale no to bez różnicy, nie? Dobra. Żebyśmy złożyli najpierw mąkę, to musimy najpierw postawić jedną rzecz. Czyli... Dobra. Czyli tak to działa. Będę w budowę. Ja wam wszystko to pokażę w tym odcinku. Jak to wygląda? Produkcja chleba. Jeśli widzę, zbudowali chleb. Piekarnię. Wytworzy wam się ciasto i chleb. Górna strzałka pokazuje, co wam się może wyprodukować, a ta dolna strzałka, co potrzebujecie na dane rzeczy. Czyli na przykład potrzebujecie masło, te mleko, te jajka, te truskawki, no cukier i ten, wiecie, o co chodzi. Na chleb potrzebujecie tylko mąkę. To dolne strzałki pokazują, co potrzebujecie. A żeby mieć na przykład już zrobić chleb, to potrzebujecie najpierw mieć młyn zbożowy. Więc spatrzcie na to z dyskretem. Najpierw zróbcie sobie ten młyn zbożowy. Ale żebyście zrobili ten młyn zbożowy, to najpierw musicie mieć, widzowie, no. Najpierw musicie mieć jęczmień, no takie produkty jak te pszenice, coś w tym stylu najpierw musicie mieć. Więc najpierw musicie zrobić tę pszenicę i tak to przecież wszystko wyglądało. Więc no my zasiejemy na pewno pszenicę za niedługo i zajmiemy się takimi produktami. To chyba to będzie odcinka sporo, ale no cóż, no, trzeba jakoś żyć. Na tym polu myślę, że zrobimy wszystkie produkty, budynki, jakby produkcje. Ale chyba nie są jakieś takie wielkie. Zobaczmy, jakie są wielkie malutkie. No to na przykład ile jest? O ja nie, nie są takie wielkie, ogromne. No to myślę nawet spoko. Myślę, że będzie gorzej. Dobra. To teraz zajmijmy się, widzowie. Możliwe, że zasianiem chyba, wiecie co zasiejemy na tym odcinku. Chyba zrobimy pszenicę, co wy o tym myślicie? Rzepak rośnie. No nie wiem, rzepaka chyba nie można, nie? No jest problem taki, że ja nie mam chyba żadnych rzeczy nie mam. A żeby mieć mleko, no to mleko wiadomo, będzie to już od krowy, to wiadomo. Ale ciekawe, co mogę jeszcze wyprodukować, jestem ciekaw. A no to co muszę to widzę zobaczyć. My zajmiemy się produkcją chleba, to co mamy od początku. A żeby zrobić to patrzymy, myjecie w piździe z tych mleczarni. A do mleczarni potrzebujecie tylko cukier i mleko. Ciekawe, jak się tworzy cukier. Cukier się tworzy. Zakład krawiecki. Ja wam powiem, że trochę wyprodukowane to jest piździe, nie? Piekarnia. Mamy już więcej mamy tych piekarni. No.
Powiem wam tak, no. Jak się to tworzy, widzowie, te? No na przykład te tkaniny na przykład wyprodukować. A, przędzalnię musimy mieć. Musimy mieć wtedy wełnę. O kurde, i wełnę wtedy musimy mieć. Czyli zarąbiście. No ja to jest mega spoko, polecam. Punkty skupu. Mamy też sadę, to sadę to postawimy później. No. To na przykład mamy restaurację, którą... Ej, restaurację musimy tam, możemy coś tam dawać. A, tam możemy na przykład coś tam sprzedawać. Wow, ja nie wiedziałem, że takie coś istnieje. Ale zarąbiście. No to tam coś tam sprzedawać, no to mega spoko. Dobra, nie ma sensu, widzowie. Najpierw zrobimy produkcję chyba mąki, bo mąki najpierw potrzebujemy. Mąka będzie podstawową taką rzeczą, żebyśmy mieli ją w produkcie. Potem możemy ją sprzedać, też wiadomo, ale... Zajmie nam sporo czasu. No z ciekawości, co taki zadowolony to nie jest. No. Ale tutaj wiadomo, że te dostarczone produkty mamy. No truskaweczki, coś w tym stylu. Ale polecam wam. Na pewno wam polecam. Wysmażone produkty to macie chleb i ciasto. A ciasto to potrzebujecie na przykład przepis na 8 aż mąki, 8 cukru, na mleka aż 8 potrzebujecie, 8 potrzebujecie jajek, 8 chyba masła, no tam 8 truskawek potrzebujecie. No i praktycznie podstawowa filozofia, widzowie, nie? A my pójdziemy sobie... No, mam lepszy pomysł. A wtedy jak te mi sprzedawałem te truskawki, nie? Ostatnio. A i to i tak tego mało jest, no to na easy poszło. A my spróbujemy zasiać sobie. No tam to nie wypał był, no. Kurde, no nie opłaca mi się tego mieć, no. Jezus, ej, widzę, jest już czerwiec, ale mi nic jeszcze nie urosło, no coś mi to śmierdzi. No to jest zwykłe oszustwo w tej grze. Ja pierdolę, już 5 dni minęło od tego farminga tutaj, w realu. No znaczy w grze i... O Jezu, gotowe do zbioru. No tak mi to chyba nie uschnie, nie? Ile to kuźwa rosło? Nie, ja nie chcę wiedzieć, widzowie, nie? Nie chcę tego wiedzieć, za długo to rośnie, widzowie. O, no tu nic nie ma na tym polu, no jest to sito. No to zasiejemy, wiecie co zasiejemy, nie? No. Dobra. No i tak w sobie nie potrzebujemy zbyt dużo, ale w tej grze jest teraz to, że nie sprzedamy na przykład, wiecie, już produktu takich jak na przykład, nie sprzedamy na przykład zboża. Wszystko byśmy musieli dostać na przykład do mąki, coś w tym stylu, widzę, wiecie o co chodzi. Więc no, jest to mocno ryzykowny wtedy plan, żebyśmy na przykład stworzyli inne rzeczy, no to wiadomo.
No płacone to trochę nie jest. Na przykład nie mogliśmy na przykład rzepak możecie. W sumie jeden, że nie rzepak nie będzie wam do niczego potrzebny chyba, nie? No. Dobra, ciul z tym seasonem, ja mam chyba włączonego, nie? O. A to... Czemu ja mam włączony season? Muszę go wyłączyć. Nie. Dobra, szybko jedziemy tam. No a tutaj nie zrobimy nic, na tym polu nic nie zrobimy nic. Ale spoko, farmiczek polecalny dla mnie jest. Dobra, zaraz tam zrobię tego produkcyjne. No i na pewno troszeczkę odcinków będzie z nowego farminga. No normalnym farmingu będziemy się ostro bawić chyba w tę produkcję. Najpierw zaczniemy pewnie od młyna zbożowego. No po serio, no to jest naprawdę nienormalna sytuacja. No, koszty produkcji. Dobra. No, znaczy najpierw musicie postać młyn zbożowy. Ale sobie mam rzepak do niczego nie będzie wam chyba potrzebny. No do czego produkcja wam będzie potrzebny? No chyba do niczego, nie? No. Więc niektóre na pewno sprzedacie, a później może zboża na przykład i jęczmienia pewnie. Bo mam to będzie wytwarzana mąka, ma będzie wytwarzana. Którą potem możecie tyle sprzedać, ale nie musicie też, nie? Bo i tak też będzie sporo, nie? Żeby wtedy będzie większy zysk, no wiadomo, no bez kitu. No. Dobra. No muszę dobrze tu zawrócić. No gościu, jedziesz! Tylko teraz tak, sorgo, pszenica, tam na pewno to musi być pszenica, no nie ma innej opcji. I nie zróbmy tego, no popatrzcie, co za frajerstwo mi przeszkadza. No odczep się od mojego busa. No jedź tutaj, pracowniku. Kosisz, jedziesz, mordeczko. Aha, mam pszenica rośnie, dobra. Powiem wam tak, no, że tutaj z tym przypał jak nic. Ile tu jest tych litrów? Wytyfy w ogóle. No to produkcję mega polecam. Na ciasto to potrzebujecie więcej produktów, potraw, nie? To ja... Ja pierdolę, ja bym za dziękuję za to odcinek. Troszeczkę tutaj coś porobię. To niech tam pszenica rośnie. No i zobaczymy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.